Siemaneczko, serdecznie zapraszam na prezentację kolejnego bossa. Farmimy itemki do wymiany. Wymieniamy to, co zdobyliśmy. A gdy już mamy pierścień, to wskrzeszamy bossa. Kolejnym przeciwnikiem jest Cyklop Bulgor. Walka z nim dzieli się na dwa etapy, a teraz zobaczycie, jak wygląda pierwszy z nich. W pierwszym etapie Cyklop ma związane ręce, a jak z nim walczyć? Mam nadzieję, że sami się domyślicie. A teraz przejdźmy do drugiego etapu i macie parę fajnych animacji tego bossa. Dropu tym razem nie zobaczycie, bo musicie sami pokonać tego bossa i sami się przekonacie, co z niego wypada. A ja was już zapraszam serdecznie na nową edycję Survivala na m c gramy kropka p l.